Czy warto samodzielnie uczyć się języka niderlandzkiego? Pewnie, że warto. Witam Cię serdecznie, Richard Dudkiewicz z tej strony. Zajmuję się nauką języka niderlandzkiego w Holandii i chciałbym Cię zaprosić do samodzielnej nauki tego języka. Wiem, wiem, nie jest to takie proste, ale jak wspomniałem, odpowiednia metoda daje również dobre efekty. Przygotowania do rozmów w języku niderlandzkim to moja specjalność. Tak jak wspomniałem, możemy odrabiać dziesiątki ćwiczeń, czytać wiele tekstów, uczyć się słówek, ale to nie daje nam gwarancji poprawnej rozmowy. Są to techniki, które trzeba opanować, aby poprawnie rozmawiać. Jak się do tego przygotować? Od czego zacząć? Zapraszam Cię na początek do kursu internetowego w Akademii PoNiderlandzku. Jest to zestaw ponad 150 filmów na poziomie A1, A2 i B1. Na poziomie A1 zaczynamy od 13 tygodni i każdy tydzień zawiera 6 filmów z wymową, z czasownikami, opowiadanie, mamy również gramatykę, nauka słówek, rodzajników, a także nauka 21 zdań tygodniowo. Jest to wspaniała podstawa do tego, aby posłuchać. Ja to po prostu czytam. Czuję się tak, jakby siedział w klasie i słuchał nauczyciela. Ja to wyjaśniam. Ja później daję możliwość do powtarzania zwrotów czy odpowiedzi na pytania. Także jest to bardzo fajna, fajna metoda, aby nie tylko korzystać z książek czy filmów, ale ty słyszysz to, co ja chcę powiedzieć. Jak już wspomniałem, jeżeli czegoś nie wypowiemy, prawidłowo wypowiemy, to my tego nie zapamiętamy. Także od samego początku już uczymy się poprawnej wymowy. Ale to nie wszystko. Przechodzimy wyżej, przechodzimy do chmur. A co znajduje się w chmurach? No właśnie. Każdy z uczniów ma dostęp do chmury. I w chmurze mamy już specjalne właściwie treningi do prowadzenia rozmów. To są mapy na określone tematy. Przestawiamy się, jedzenie i picie, robimy zakupy. Jesteśmy u lekarza czy w firmie. Mamy do dyspozycji również e-booki na temat gramatyki. Jeżeli ktoś chce, ja tą gramatykę czytam. Ja to wyjaśniam, ale możesz sobie również sam to przeczytać, czy odrabiać ćwiczenia, wyjaśniać. Mamy również e-book z zwrotami, ponad 500 zwrotów, które uczymy się w ciągu tych 13 tygodni, jak i również mamy testy z odpowiedziami, aby sprawdzać się, co my już potrafimy. Ale to jeszcze nie jest wszystko. Od czego zaczynamy? Każdy mówi, no ja zapisuję się na kurs internetowy, będę miał fajne materiały, będę się uczył, ale właśnie pytanie, jak się uczyć, jak rozpocząć dobre przygotowanie, aby już po jednej czy dwóch lekcjach mówić. Mówić po niderlandzku i zadawać pytania na określone tematy, wspominam. Zaczynamy od przedstawiania się. Tak jak wspomniałem, pierwszy krok, który mamy.
Mamy podstawowe słówka, czyli ik heet, nazywam się, mijn voornaam is, mijn achternaam is, ik woon, mieszkam, ik werk, pracuję. Jak widzimy, mówimy tutaj o sobie. Nie mówimy o jakimś Pawle, o którym mamy za chwilę te przykłady, ale mówimy, jak się nazywamy, imię, nazwisko, gdzie mieszkamy, czy jesteśmy zaręczeni, czy żonaci, czy jesteśmy wolni. I później pytanie ik heb. Najbardziej używany czasownik, co ja mam. Czy ja mam? I mam czy syna, czy mam dzieci, czy mam samochód, czy mam psa, czy mam ogród. Także jak widzimy, już w pierwszym momencie możemy bardzo wiele rzeczy o sobie powiedzieć i to jest bardzo ważne. Mamy przykład Pawła w tym kontekście. To jest przykład, aby widzieć, jak tą tabelę wypełniać. Jak widzimy, gdzie on mieszka, gdzie pracuje, co on ma. I to jest taki pierwszy moment, żeby sobie to jak gdyby wypisać, żeby widzieć, co ja już mogę w tej chwili powiedzieć, bo to wszystko wiemy, nie musimy nic wymyślać. Imię wiemy, nazwisko, gdzie mieszkamy, gdzie pracujemy, mamy dzieci, czy mamy samochód, czy mamy brata, siostrę, czy mamy psa, czy mówimy też po angielsku, czy w innych językach. Także to wszystko jest do uzupełnienia. To jest pierwszy krok. Kolejny krok, jeżeli już coś potrafimy powiedzieć, możemy również się zapytać. Także pytanie ik heet, pytanie hoe heet je? Mijn voornaam is, wat is je voornaam? Pytamy kogoś innego w takim razie. Wiemy, gdzie mieszkamy, ik woon, pytamy się waar woon je, gdzie ty mieszkasz. Podobnie, czy masz dzieci, czy masz syna, czy masz córkę. Tu już widzimy budowę pierwszych zdań. Ik heb kinderen. Ik heb geen zoon. Tu już zaprzeczamy, że nie mamy tego syna. Uczymy się już od razu używania form zaprzeczeń. Czyli albo mamy, albo nie mamy. Tu mamy ik ben niet getrouwd. Czyli raz używamy niet, raz używamy geen. Albo używamy ik heb een zus, jak widzimy, jest to bardzo, bardzo proste zdanie. Holendrzy zawsze używają osób, formy osobowej, czyli ik heb een broer. My mówimy mam brata i to nam wystarczy. Także jest to bardzo fajna, fajna forma, żeby tego nauczyć, ale to też nie jest wszystko. Musimy sprawdzić, co już potrafimy. To jest taki kolejny etap, żeby nie tylko, no niby coś czytamy, niby coś wiemy, ale to jeszcze nie jest wszystko. Masz tylko jedną minutę. Na co? No właśnie, żeby to powtórzyć. Mamy kluczowe słowa, które użyliśmy już w tym opowiadaniu. My wiemy, jak się nazywamy, jakie mamy imię, nazwisko, gdzie mieszkamy, czy jaki nasz stan cywilny jest, czy mamy dzieci, czy mamy syna. Także to wszystko możemy już powiedzieć. Jeżeli to potrafimy powiedzieć, możemy również zadać pytanie. Heb je een zoon? Heb je een auto? Heb je een hond?
Pytanie na przykład, gdzie mieszka twój syn? Waar woont jouw zoon? Jak widzimy, to wszystko jest jak gdyby w pewnej kolejności, po to, żeby wytworzyć już jak gdyby temat, na który możemy porozmawiać. Oczywiście możliwości jest więcej. Zaczynamy od tych podstawowych rzeczy. To jest później uzupełniane zdaniami, które możemy później sobie też przeczytać, ewentualnie zapamiętać. I co jest również bardzo ważne, to jest metoda, o której wspominam, metoda nauki 21 zdań tygodniowo. I w tym temacie mamy 21 zdań. Jak widzimy, podsumowanie tego wszystkiego, jak się nazywamy, jaki nasz stan cywilny, czy mamy przyjaciela, dzieci, czy mówimy w języku niderlandzkim, polskim, gdzie mieszkamy. To wszystko próbujemy, to wszystko również słyszymy, bo ja to wszystko czytam, także możemy to powtórzyć. Później mamy pytanie, że odpowiadamy na to pytanie. Pytanie, ben je verloofd of ben je gescheiden? En heb je kinderen? Spreek je Engels? Albo mówimy, że mówimy, albo nie mówimy. Albo mówimy, że dobrze mówimy. Jak widzimy, jest to bardzo fajna forma tych 21 zdań, takiej jak gdyby podstawy, jak my te zdania znamy, czy odpowiedzi na te zdania, to na ten temat nikt nam już nic nie potrafi innego powiedzieć. Ale to też nie wszystko. Jak mówiłem, znamy tłumaczenie tych zdań, znamy odpowiedzi tych zdań i ostatni moment jest taki najważniejszy, musimy je umieć zapytać, czyli patrząc na to pytanie, jak powiemy, czy masz dzieci? No właśnie, kto chce powiedzieć? Heb je kinderen? No właśnie, pod jakim numerem mieszkasz? Czy mówisz po francusku? Czy mówisz po angielsku? Także jest to bardzo fajna forma, żeby nie tylko się uczyć, ale też sprawdzać, co potrafimy już powiedzieć. Mamy również serię pytań, 30 pytań, żeby jeszcze raz sprawdzić i jak wiemy, uczymy się tematycznie. Mamy tematy na temat przedstawiania się, podobne tematy na temat spożywania posiłków, picia jedzenia, robienia zakupów u lekarza czy swojej własnej firmy. I to jest właśnie ta podstawa, żeby już od pierwszej lekcji umieć mówić. Oczywiście uzupełniamy to gramatyką, budową zdań. To wszystko jest w kursie, mapami myśli, jak widzimy. Rodzajniki są niesamowicie ważne. Chodzi o to, żeby je prawidłowo zapamiętać, żebyśmy poprawnie mówili, bo jak widzimy, dziewczyna u nas jest rodzajnikiem, rzeczownikiem rodzaju żeńskiego, u Holendrów jest to rodzaj nijaki. Jakby powiedzieć poprawnie ta dziewczyna, żebyśmy nie mówili ten dziewczyna. Także to wszystko jest również w lekcjach uzupełnione. Ja to wyjaśniam, również przepytuję. Co jest bardzo ważne, to są powtórki. Mamy taki krótki test na końcu, żeby go zrobić, żeby zobaczyć, czy znamy budowę zdań, znamy te reguły gramatyczne. To wszystko jest podawane w e-bookach o gramatyce, czy w lekcjach, o których ja mówię.
Sprawdzamy swoje umiejętności i na koniec również sprawdzamy, czy poprawnie żeśmy to zrobili. To jest również nagrane w filmie na Akademii PoNiderlandzku, gdzie ja to również wyjaśniam, czytam, żeby każdy wiedział, czy on ten temat zna, czy zna odpowiednią formę budowy zdań, czy również czasowników, zaprzeczeń i również innych form. Mamy 5 tematów. No, jeżeli tak każdy temat przygotujemy, to Ci gwarantuję, że w ciągu paru miesięcy na te tematy będziesz bez problemu mógł odpowiadać. Uczymy się również pewnych schematów budowy zdań. I to jest również bardzo ważne, możemy to częściej wykorzystywać. Znamy już te podstawy. Co jest również bardzo ważne, od tego, żeby samodzielnie się uczyć, możemy również brać udział w klasie na Facebooku. Jest to zamknięta grupa. Ja umieszczam tam dodatkowe materiały lekcyjne, czy filmy z tłumaczeniami, czy wymową, żebyśmy mogli porozmawiać. I co jest również bardzo ważne, tak jak właśnie wspomniałem, te filmy możesz również sobie zobaczyć. Tę lekcję próbną na internecie, żeby z tego później korzystać. Jak już wspomniałem, znajomość języka to również perspektywa dobrej pracy, tak żebyśmy mogli się również awansować, ewentualnie szukać innej pracy. Także jednym słowem zapraszam Cię do Akademii PoNiderlandzku i do samodzielnej nauki tego języka. Dziękuję bardzo.